Siemano, tu SUBIX i dzisiaj po długiej przerwie jestem w Brokheven i za niedługo nastąpi część kolejna tamtego odcinka mojego pierwszego i się zastanawiacie, dlaczego jestem złodziejem. A bo dlatego, bo mam dla was niespodziankę. Sekret złodziejski. Tylko złodzieje o tym sekrecie mogą wiedzieć. Tutaj idziemy, idziemy i nie możemy, bo tak jak mamy bombę na przykład w rękach, to i klikamy w lampę, to się nie otworzy to przejście. Musimy kliknąć tutaj w tą lampę i otworzyło się nam wejście i tutaj normalnie no mamy bazę złodziei. O, tutaj, tu, tu, kamery na całe miasto i nie tylko miasto nasi i w ogóle. Jeśli skoczymy, to wtedy już nie będziemy oglądać. Okej, ja już idę, więc gaszę światło. I subskrybujcie mnie, dzwoneczkujcie i łapki w górę. Ojej, zaciąłem się. Chyba muszę zrobić reset charakter. O, już nie muszę. I tam jest taki przycisk i go się klika i to się otwiera. Dobra. To jest czarne i w ogóle. Muszę tam jeszcze pójść tym wentami, bo zobaczcie. Jeśli... O, mój kolega. I koleżanka. Dzień dobry. Siema. I dobra. No i jeśli wybuchliśmy, a kartę już schowaliśmy i mamy, a wiecie, w plecaku nie mamy tej karty, to możemy uciekać właśnie wentami. I uciekliśmy. A teraz pokażę wam kolejny sekret. Jeszcze zostały dwa złodziejskie sekrety. Odcinek nie będzie za długi, jakieś takie no 5 minut będzie. No bo tak, pokazywanie trzech sekretów to nie za długo. I w ogóle całkiem innego mam skina, tylko czapka mi została. <laughs> Ze starego skina. Dobra, moje auto. I jadę. Jest nowa aktualizacja w Brokheven.
I okej, jestem w domu jak coś. Dobra. I koło straży. Kto to, jakiś pan wojskowy? Nieważne. Koło straży wyszła myjnia samochodowa. I dlaczego tu jest napisane terminal i takie auto tutaj terminal? Wchodzimy tu. Potem tu. Klikamy w tego mopa. Otwiera się nasze przejście. I to już jest baza kryminalistów, ale taka polepszona. O, i ktoś ją odkrył już. Ja chyba pierwszy nagrywam ten sekret. Pierwszy w YouTubie, więc fajnie. Napiszę ja Polska. Polska. Me Polska. I jest taki sekret. Ogólnie jest jeszcze trzeci. No i tutaj jak wychodzimy, to zgaszamy światło. Tam było biurko szefa złodziei. Ja nim jestem. Tylko ktoś tam weszedł bez pozwolenia. I chyba trzeba będzie go zwolnić. Dobra, ogólnie, no, pokażę jeszcze, że tak blisko jesteśmy. To pokażę wam jeszcze tutaj jeden sekret. Ciekawe, czy... Dobra, jesteśmy tu. I dobra, jest taka rozbita tutaj szybka. Wchodzimy i patrzcie, stary szpital. <clears throat> Ja w tym myjni samochodowej pierwszy raz jak weszłem tam, w ogóle do tej myjni, to już od razu wiedziałem tego sekreta. A nie, że już ktoś wiedział i zauważyłem, tylko poszłem tam za kurtynę i to mi było podejrzane i chciałem sprawdzić. I ja takie, co? Udało mi się sekret? Udało mi się sekret? Z YouTube'a. YouTube mi nawet nie pomagał. Ale okej, to tam był sekret. I idziemy dalej. Idę dalej. Nie wiem. O, tym sobie pojadę. Tyn, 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 tyn. Szkoda, że w Brokheven nie ma pieniędzy.
Dobra. Och no, ktoś cię złapał. Idziesz na łóżko. Tutaj są wenty, tylko trudno wejść na nie. Chyba że jesteś na laptopie, to łatwiej. Na tablecie też powinno być łatwiej. No dobra, ale w drugiej celi jest łatwiej, pamiętajcie. I tak. Tutaj jest przejście do drugiej celi. I z drugiej celi też tak można uciec, czyli pójść na łóżko, tam są wenty i wychodzisz. Okej, to tutaj są też wenty, idziemy, idziemy i wychodzimy. I złodziej na wolności. No to naprawdę. Chyba tamten wojskowy ma jakiś pościg z lepszym złodziejem, chociaż ja jestem szefem złodziei. Tam wcale, znaczy ma pościg, ale tak naprawdę nie wiem, kto jest lepszy. Ja latam. Ono lata. On lata. Ale dużo złodziei spotkaliśmy. Trzech. Tam teraz był czwarty. Okej. I to jest najlepsze. Gdy się bawisz chowanego w Brokheven, to idziesz na dach tutaj, idziesz tutaj i zobaczcie, nigdy nikt was nie znajdzie. Tutaj. Kim ta pani jest? Okej, nieważne, nie wiem, kim ta pani jest. I chciałbym wam pokazać jeszcze jeden sekret. A tutaj była już myjnia samochodowa? A gdzie jest lotnisko? Myjnia tutaj też doszła. Akcja jest lotnisko. A to w ogóle tutaj było? A to tam, okej. Ale tutaj myjni nie było. Akurat nie pamiętam tego, widzowie.
Ojejku, mówię, że 5 minut odcinek to już 9. I patrzcie. Idę z bronią, jest alarm. Okej, ale to już jest bardziej taki znany sekret, więc nieważne. Dobra. Chodzę do samolotu, nie ma co. Kitchen. I dobra. Tutaj jest ten obrazek. Parachute, ale to zaraz. Coś się stało. I ogólnie kliknę w ten obrazek z latawcem. Nie da się chyba, bo jest alarm. No, klikam. O, kliknąłem. I zaraz latawcem będziemy latać. Okej, latawcem latamy. I kliknęliśmy tamten guzik i było tylko tyle. Okej. Lampa. A nie chcę może na basen pójść. Bo wtedy się już nie odbija. To poszliśmy... Jak nie na basen, to poszliśmy do wody. Do fontanny. Jest New House. To jest ten nowy dom. Pokażę wam ten nowy dom. O nie. Dlaczego w ogóle nie używałem tak naprawdę? Ja nie wiem, czy on jest za tą gwiazdkę. Tak, to jest. O, ale dziwny dom. W ogóle to jest dom? No to jest coś niemożliwego. Patrzcie, taki dom to jest coś niemożliwego. Panele słoneczne mamy. To fajnie. I okej, wchodzimy do naszego domku. Aha, czy on jest taki mały. Można by powiedzieć, że nic w nim nie ma. Ale zaraz, zaraz. Sekretny pokój? Wow. To jednak są rzeczy w tym domu. Ale mamy piwnicę. Mogę da się tam do tego. Nie da się tutaj wejść. Chyba że jak wybuchniemy bombę. To da się? To ona nie wybuchła? Naprawdę? Dziwne. <clears throat> No ja mam tak dużo wam do pokazania. Oczywiście jest o wiele, wiele więcej sekretów, ale już nie chcę. Nie chcę mi się już ich pokazywać. W ogóle to są sejfy, tak?
Nie, tutaj gdzieś jest safe, ale nie wiem już gdzie. Dobra, i tutaj są kolejne drzwi, to pewnie do toalety. Tak, zgadłem. I jeszcze kolejne są. To tu do sypialni pewnie. Tak. Ale to było też przez te szyby. Kolejna sypialnia. I niech zgadnę, że tutaj gdzieś jest safe. Co nie? Tutaj! Nie ma safe'u? Kolejna już łazienka? No to takiego jakiegoś bogacza. Wiecie, panele słoneczne to nie tania rzecz. A droga. Dobra. Jeśli wam się film spodobał, to łapkujcie mnie, subskrybujcie mnie, dzwoneczkujcie i łapki w górę.
A na dzisiaj to już będzie koniec. Pa! Coś można wejść. Wow! Pa!
Ding.